Cześć, witajcie, z tej strony Kryptowujek. Jak słyszycie mój głos, pewnie się domyślacie, że jestem troszeczkę chory. Dlatego mnie tak długo nie było, bo mi się trochę przedłużyły, że tak powiem, wakacje niefortunnie i no, tydzień mam wycięty z życiorysu, także powoli dochodzę do siebie i myślę, że będę w przyszłym tygodniu bardziej nagrywał filmy niż teraz, teraz tylko tak orientacyjnie. Chciałem poruszyć kilka tematów, które są dla mnie interesujące aktualnie. Pierwszy z tych tematów jest Tesla, gdzie kiedy zjeżdżaliśmy od września do końca roku tak naprawdę, zjechaliśmy do 108 dolarów tak naprawdę z 313, więc spadek był dosyć bolesny, 65%. I uwierzcie mi, że miałem rozmowę z osobą, która totalnie nie ogarnia giełdy, totalnie nie ogarnia Tesli, ale miała swoje zdanie na ten temat, że te akcje lecą do zera, bo są bezwartościowe i wtedy stwierdziłem, że okej, skoro już są takie informacje gdzieś na rynku, no to ja sobie muszę <laughs> kupić troszeczkę tych akcji. Szczególnie, że na wykresie jednodniowym byliśmy blisko takiego punktu oporu wsparcia, czyli to był poziom 111 dolarów. Następnie był to jakby poziom trendu wzrostowego, troszeczkę go przebiliśmy albo troszeczkę go za mocno ustawiłem tutaj. No i też jakby ten poziom 100 dolarów, taki okrągły był, którego nie dotknęliśmy, ale no ten knocik prawie był, 102 dolary. I wszyscy byli mocno nastawieni na ten zjazd, więc jak najbardziej mogło to powodować odbicie do góry. No i tak się też stało. Po nowym roku mieliśmy ładne odbicie o 93% i prosto w górną wartość wolumenową tego zasięgu, to było 215. Teraz lekkie zniesienie i znowu ciśniemy do góry, dlatego wydaje mi się, że Tesla fundamentalnie daje sobie radę. Tak samo mieliśmy ten split, gdzie mamy historycznie zawsze split, znaczy zawsze, no w większości przypadków wygląda tak, że mamy lekkie podbicie do góry, potem mamy zjazd, a po tym zjeździe dopiero następuje mocne, mocne odbicie, no ale to też musi rynek na to pozwolić. Total Market Cap, <clears throat> sorry, postaram się nie kaszleć ani nie kichać. Total Market Cap cały czas wygląda, jakby był w takim kanale, tak samo z Bitcoinem jest. Bitcoin próbuje się tu wydostać troszeczkę, więc mamy nadzieję, że tutaj następuje mocniejsza akumulacja niż za tym drugim razem, za tym pierwszym razem i wybijemy się z tego kanału i polecimy trochę wyżej, bo jak na razie widzieliście, mieliśmy mocne dwa rajdy, taki ładny dosyć ruch, więc byłoby ciekawie, jakbyśmy wyskoczyli jednak do góry, więc jeszcze ta teoria spadku nie jest do końca zmarnowana, że tak powiem, bo wszystko może się wydarzyć. <coughs> Sorry. Wszystko może się wydarzyć, kiedy nie będziemy na to gotowi. Tutaj mamy Bitcoina i poziomy dniówkowe, czyli dniówki. Jak widzicie, te wszystkie dniówki były, powiedzmy sobie, respektowane nie najgorzej. Tutaj mieliśmy bardzo ładne zakupy. Breakout na tej dniówce tak naprawdę nie zatrzymaliśmy się za bardzo. Poleciliśmy do kolejnej, 23 700, lekkie przebicie, fake out, retest w dół do poprzedniej i teraz znowu przebicie, retest i lecimy do kolejnej. Kolejna wynosi 30 tysięcy, no powiedzmy sobie plus minus, w zależności od tego, jak to sobie to zaznaczy. Ja mam 30 078 i kolejna to jest 33 429, a kolejne to 36 641, 39 525, więc w zależności od tego, co ten Bitcoin będzie robił, total market cap i rynek, no ale obstawiamy, że po takim ruchu mamy po prostu trend wzrostowy. To jest ta litera V, o której Wam opowiadałem kiedyś, ale to chyba opowiem, przypomnę o tym w innym odcinku, nie chcę teraz za długo gadać. I teraz liczę na to, że podskoczymy jeszcze wyżej. Niestety też tutaj martwię się o to, gdzie tutaj mamy jakby wsparcie, które będzie teraz oporem i może być tu albo zniesienie, albo po prostu tutaj zawrócimy. Ale to też nie bierzcie tego jakby tak bardzo do serca, no bo dniówki są troszeczkę jakby mocniejsze, jeżeli chodzi o poziomy, niż te zwykłe poziomy horyzontalne oporu i wsparcia, więc te dniówki na pewno będą miały większe znaczenie. Więc nawet jeżeli to będzie lekkie zniesienie, to jest nadzieja na to, że przebijemy, polecimy do tej dniówki albo ją przebijemy nawet. I zobaczymy kolejną. Dlatego ja bym tu widział właśnie takie 30 tysięcy. Jeszcze ta okrągła liczba byłaby tutaj naprawdę pasująca. Jeżeli chodzi o Ethereum, no Ethereum tak naprawdę nie jest jeszcze, nie przebiło swojego tego lokalnej górki na poziomie 2025 dolarów, więc jeszcze nam tutaj troszeczkę brakuje, ale bardzo ładnie przebiliśmy się przez tą strefę podaży. Mieliśmy tu jedno dotknięcie, zjazd, drugie dotknięcie, zjazd. Z tej strefy no, nie udało nam się jakby ładnie odbić, tylko ją przebiliśmy, utworzyliśmy tu kolejną strefę tak naprawdę, więc trzeba będzie ją zmienić, żeby ona była w tym rejonie. O, to będzie nasza aktualna strefa, do której moglibyśmy się cofnąć. Więc Ethereum, sorry, Ethereum musiałoby dobić do 1944 albo do 2025 i może wtedy zobaczymy coś więcej. BNB bardzo ładnie, w końcu pierwszy launchpad w tym roku, chyba już się zakończyła subskrypcja pół godziny temu, niestety kto nie zdążył, mi przykro, ale no zazwyczaj tam się zarabia chyba 1-2% z tego, co pamiętam, na tym launchpadzie, więc nie jest to takie najgorsze, jeżeli hodlujemy BNB.
Ale z tego, co widzę, no to też tutaj podobnie do Bitcoina to wygląda nieco, przynajmniej ten kawałek od grudnia. Bardzo ładne odbicie 224, prosto w strefę, odwiedziliśmy górną część tej strefy, potem odbicie od strefy popytu, z powrotem do podaży, z powrotem do popytu. Tutaj lekki fake out, lekki taki straszak, ale ja sobie kupiłem, powiem wam szczerze, że udało mi się kupić po 267 dolarów, po prostu ostatni knot, jaki był, wziąłem i kupiłem i udało mi się. No i teraz już mamy konsolidację nad oporem, więc wygląda na to, że będzie kontynuacja do góry. Miejmy taką nadzieję. Jeszcze tylko taki szybki temat odnośnie HNT, bo sam się zastanawiam, o co chodzi. Tutaj mieliśmy już taki pierwszy ładny rajd do góry, prosto w tą strefę. No technicznie podwójna górka i zjazd, oczywiście, że tak. Natomiast tutaj mieliśmy, nie wiem, czy pamiętacie ten trójkąt, który nie został zakończony i teraz go zakończyliśmy tak naprawdę tym drugim zjazdem, więc technicznie <laughs> można by było powiedzieć, że już wypełniliśmy te dolne poziomy HNT i jest teraz taka dosyć mocna, mocna gównoburza związana z tym, że następuje delisting, czyli usuwanie tej pary HNT BUSD z Binance'a. I to nie wiem, czy ludzie podłapali to tym, że ten coin umiera, czy projekt umiera, czy no wiadomo, tam było dosyć sporo ataków na ten projekt związanych z tym, że to jest piramida finansowa i takie tam tematy, że tak naprawdę ta sieć nie działa tak, jak powinna, że to jest jedna wielka ściema. No powiem wam, z jednej strony próbowałem to zweryfikować i okej, ktoś tam napisał takie artykuły i tak dalej, tylko one jakby nie są poparte takimi faktycznymi dowodami na to, tylko to są takie przypuszczenia, a mainstreamowe media lubią po prostu gadać o byle czym, byleby po prostu było czytane. Więc ja się tym trochę jakby nie przestraszyłem, dalej tym handluję, tym HNT. I jeżeli chodzi o Binance'a, to ja wyczytałem w prostym mailu od nich, że oni robią delisting tego coina tylko dlatego, że HNT przechodzi na Solanę. I przez to, że oni przechodzą na Solanę, oni muszą usunąć tego coina ze swojego systemu na tam, nie wiem, kilka dni, bo wtedy, kiedy HNT przejdzie na Solanę, to oni znowu wypuszczą tą parę z powrotem na Binance'a. I nawet jest napisane chyba w tym mailu, że jeżeli trzymasz HNT, to nie musisz nic robić, bo jak wróci trading z tym HNT, to ty po prostu automatycznie na Binance zostaniesz, twoje coiny zostaną przekonwertowane na system Solany. Więc tutaj nawet nie trzeba nic robić. Jeszcze się upewnię, napiszę do Binance'a, zapytam, bo chcę być stuprocentowo pewien, ale jakby ludzie teraz, biorąc pod uwagę tą panikę, która jest i to, że jest delisting, to oni po prostu sprzedają te swoje HNT.
I tak naprawdę w kwietniu, czy w, <coughs> sorry, w drugiej połowie kwietnia to wszystko prawdopodobnie się odbije. I nawet jeżeli dobijemy do tego 1 dolara, tutaj sobie zaznaczyłem poziom 1 dolara, wydaje mi się, że tutaj może być ten taki punkt zwrotny, albo nawet troszeczkę poniżej dolara spadniemy i ludzie wpadną w totalną panikę, to będzie takie totalne, to taka totalna panika i wtedy jak my kupimy po dolarze HNT i on poleci do 3 dolarów z powrotem, albo nie wiem, 4 dolarów, to będziemy mieli 400% na tym coinie, więc wydaje mi się, że nie jest tak źle. Jeżeli, no wiadomo, ryzykujemy tyle, ile możemy stracić, albo mamy stop lossy i tak dalej, ale sam fakt jest tutaj nie poparty żadnymi jakby, nie wiem, przynajmniej ja nie znalazłem tego <clears throat> powodu tego zjazdu, żeby ludzie tak panicznie sprzedawali tego coina. Tutaj jeszcze mamy CoinMarketCap. Helium jest na 168 miejscu dalej. Cały market cap wynosi 180 milionów dolarów i fully diluted market cap, czyli no wszystko, co jest, to 287 milionów dolarów, a HNTK jest tylko 140 milionów, więc mi się wydaje, <coughs> sorry, już muszę kończyć. Mi się wydaje, że cały ten problem z tym delistingiem jest źle odebrany przez wszystkich, ale to też jakby dla osób, które lubią ryzyko albo lubią po prostu czymś takim handlować, to też jest pewnego rodzaju edge, gdzie bazujemy na panice, bazujemy na FOMO i po prostu albo tu kupujemy, albo tu sprzedajemy. Wydaje mi się być dosyć ciekawym pomysłem. Więc okej, czas pokaże, czas zweryfikuje, czy myślę dobrze, czy też się mylę. Ale wydaje mi się, że maj, nie wiem, wakacje, po prostu zobaczymy odwinięcie, zawinięcie tej ceny do góry i jeżeli zjedziemy do dolara, to ja już mam ustawione kupno na Binance, tylko że tam też Binance ostrzegał, że kiedy zrobią delisting, to wszystkie zlecenia zostaną usunięte, kupna i sprzedaży, więc jakby jak nie uda nam się tutaj kupić, no to albo zostaje nam inna giełda, albo no, musimy kupić po tej cenie, jaka jest teraz na przykład. No ale jeżeli tylko powiedzmy sobie, zatrzymamy się gdzieś tu i chcemy zrobić 100% na tym, co z jednej strony wydaje się być strasznie dużo, to wystarczy, że ten coin będzie po 2,50, a on był po tej cenie dosyć bardzo długo. Względnie długo. Dlatego no, róbcie jak chcecie. Ja się z wami żegnam, życzę wam zdrowia, życzę wam, żebyście nie musieli przechodzić przez to, przez co ja przechodziłem. I do usłyszenia, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie i cześć. Aha, właśnie, na sam koniec. Przypomniało mi się. Jeszcze nie myślę cześć, bo do końca. Będziemy mówić o Prime XBT i to nie będzie nic chyba miłego, no ale nie będę spoilerował. Dobra, trzymajcie się. Hej.